Czy biotyna może zaszkodzić? Załóżmy, że bierzesz preparat z biotyną w składzie i zrobiłaś ostatnio badania krwi. No cóż, zmarnowałaś swoje pieniądze i czas, a niewykluczone, że kierujesz się teraz wynikami badań, które nie odpowiadają rzeczywistości. Ale jak to? Biotyna jest popularnym składnikiem suplementów na włosy, niestety nieskutecznym, bo zdecydowana większość populacji nie notuje jej niedoboru, a w takiej sytuacji biotyna w żaden sposób włosom nie pomoże. Ma jednak inny skutek uboczny, bo zakłóca wyniki badań, m.in. witaminy D3, hormonów tarczycy i układu sercowo-naczyniowego. Tak więc jeśli je wykonałaś podczas takiej suplementacji, to wynik z dużym prawdopodobieństwem jest zakłócony i najlepiej powtórzyć badanie, odstawiając biotynę najlepiej na 10 dni przed badaniem. Biotyna wchodzi też w interakcję z lekami przeciwpsychotycznymi, lekami na depresję czy zwiotczającymi mięśnie, a producenci suplementów często dodają biotynę, wykorzystując nieświadomość ludzi o tym, że nie jest ona skuteczna przy braku niedoboru oraz o tym, że jest tania i nieszkodliwa. Jednak jej przyjmowanie niesie za sobą szkodliwość jeszcze innego typu, bo nie tylko masz zakłócone wyniki badań, ale również stracisz czas, czekając na efekty i nie podejmując innych właściwych działań. A Tobie zdarzyło się kiedyś przyjmować biotynę? Sprawdź też koniecznie, czy nie znajduje się ona w składzie Twoich suplementów.